Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was w kolejnym już materiale z gry, jaką jest oczywiście Pokemon Reborn i znowu Mirage Tower. No miejsce, do którego mam nadzieję, że już nie będę musiał wracać, oby, oj, oby, oby. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, lecimy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ja się postaram wykorzystać wszystkie zacne rady, które daliście mi, bo było dużo fajnych i jedna z nich była taka, żeby wrócić się, słuchajcie, do gościa od lemoniady. Ja też tak zrobię, ponieważ w sumie to było coś, na co nie zwróciłem uwagi, słuchajcie, przy tym gościu od lemoniady. A było takie coś, że tu jest w ogóle doniczka. Tak, palma wyrasta z doniczki. Jak się podejdzie, to ta doniczka atakuje. Dokładnie, dawaj Ironheada. Ojej, dobra, chciałem go obijać troszeczkę, ale widzę, że mocno przywalił. I to w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale alolański egzekutor w tej doniczce i on ma poziom setny, co już powinno troszeczkę ciekawić. Ja go spróbuję złapać, czy się uda, to nie wiem. Ej, zaraz, nie da się? Czy tam była informacja, że on odtrąca go, czy ja źle przeczytałem? Czekajcie, dobra, wyłączę przyspieszenie. Okej. Tak, nie da się go, słuchajcie, złapać. Szkoda. Kurczę, w sumie szkoda. Miałem taki zamiar, ale no nie pykło, to nie pykło. Pokonujemy go i teraz w tej doniczce Dragonium Z. Dokładnie. Ej, ale jestem ciekawy, czy tutaj nie ma innej palmy, która nas zaatakuje. Dziwnie to brzmi, ale naprawdę do tego zmierzam. Bo ponoć ten trener jak normalnie sprzedaje lemoniadę, tak przyjdziemy do niego ze złapanym alolańskim egzekutorem, to mamy coś jest innego na sprzedaż wtedy się pojawia. Jako takie, wiecie, taki easter egg związany z tym, że właśnie jeden z twórców tutaj Pokemon Reborn jest wielkim fanem tego egzekutora, z tego co mi pisaliście, i właśnie dlatego jest taka ciekawostka. Aczkolwiek, no nie wiem, chciałem złapać tamtego, ale jak widać nie pykło, no szkoda. Natomiast teraz wracamy tutaj. Tu jeszcze był jakiś, czekajcie, tam była możliwość pływania i zdobycia jakiegoś jednego przedmiotu, może jakiegoś fajnego. Star Piece, no dobra, czyli taki typowy przedmiot na sprzedaż. Ty, kurczę, chciał mnie zaatakować z Overheata. Kurczę, Darmanitan, uspokój się. W ogóle troszeczkę trenowałem, niektóre moje Pokemony troszkę poszły z levelem wyżej, jak widzicie, Dingodile 85, Żar 84, Aura 84. Reszta Pokemonów jeszcze tak, no nie za bardzo. Gliscor? O kurde, dobry Pokemon tutaj lata, no nie wiem, zastanowię się, czy go łapać, czy nie. W sumie Gliscor, why not? No ale dobra, słuchajcie, daję jeszcze jedną szansę. Mówiliście, że to dziwna sprawa tutaj wyniknęła, że ja tego nie miałem, i zaraz ja się cofnąłem. No tak.
Zaraz idziemy tutaj, teraz w dół, dobrze. Chyba dobrze, ta Mirage Tower to jest też zło ogromne. Ale w tej grze tutaj już było wiele takich złych momentów i jakoś sobie dawaliśmy radę, więc mam nadzieję, że będzie jako tako. Ej, czekajcie, bo mówiliście, że można używać Super Roda gdzieś na szczycie wieży. Tylko to mnie ciekawi, gdzie można użyć tutaj Super Roda? Ponoć można złapać mitycznego Pokemona. Czy ja dobrze idę? Nie no dobra, dobrze idę. Ej, czyli to chodzi o to, żeby tutaj łowić, tak? Ej, czekajcie, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Mam Super Roda oczywiście. Spróbujemy go użyć w dobrym celu, żeby złapać jakiegoś dobrego Pokemona. Dobra, ktoś się złapał i co to za dobry Pokemon? Gastrodon, no to raczej nie o niego chyba chodziło. Nie wiem, popróbujemy. Kurczę, trzeba wyłączyć przyspieszenie, bo przyspieszenie niestety trochę utrudnia życie, ale w ogóle Gastrodon no fajny, no tak, ale tylko Gastrodona można złapać. Znaczy nie wiem, czy tutaj jest zawsze jakieś ileś tam procent na to, czy na razie widzę tutaj tylko Gastrodony, ale dobra, jest różnorodność, Braxisze, ale mnie to po prostu zaciekawiło, bo informowaliście o mitycznym. Ale kto to mógłby być? Nie mam pojęcia. No to już chyba wiem. O kurczę. No ciekawie. Dobra, daj Iron Heada, to jest not very effective i jeszcze flinchuje ładnie. No przyznam szczerze, że jego bym się tutaj nie spodziewał. Naprawdę? Znaczy ja nie wiem, wątpię, żebym go używał, ale... Dobra, nawet nie będę go nazywać, słuchajcie, nie. Do you want send someone to PC? Nie, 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 nie będę nikogo do wysyłał. No kurczę, ej, fajnie. Bardzo fajnie. Nie powiem, cieszę się. Dobra, uciekłem Darmanitanowi. Ej, słuchajcie, nagroda powinna tutaj, jak się chodzi, być gdzieś tutaj, tylko sami mówiliście, że to gdzieś tu powinno być. Ej, dobra, ja mam jakieś, słuchajcie, nie wiem, zaczynam się zastanawiać, bo tutaj jeszcze powinien być Pokémon chyba do zdobycia, co ciekawe. Ja się zastanawiam, czy u mnie coś się nie zbagowało, że ja nie mam możliwości. Znaczy zobaczymy, jak mnie cofnie na sam początek, to już nie będę tutaj chodził. Z tego co wiem, z tego co się orientowałem już tak dla pewności, tutaj powinien być Pokémon normalnie do zdobycia, jak przejdziemy tutaj na sam dół. Nie wiem, może... Chyba że u mnie się coś zepsuło, nie wiem, tam powinna być jakaś taka, nie wiem, dodatkowa sala, coś na tej zasadzie. Natomiast... O, jest to dobrze! Ej, dobra, słuchajcie, patrzcie, co my tu mamy. Bardzo dobry TM, bardzo dobry, przydatny w walkach. Normalium Z, no przynajmniej wszystko działa. I co my tu mamy? Coś lśni. Ostrze zostało tutaj wetknięte, słuchajcie, w tą platformę. Czy próbować ją? Tak, spróbujemy, oczywiście. Udało się i zdobywamy Honege'a.
Słuchajcie, no to jest chyba nawiązanie do arturiańskiej historii króla Artura, kiedy to on, wiecie, wyciągnął miecz wbity w skałę, którego nikt nie był w stanie wyciągnąć i stał się królem. Dlatego, no i oczywiście król Artur dokonał tego, natomiast miecz nazywał się Excalibur. Nie wiem, czy dobrze to napiszę, ale nazwiemy cię Excalibur. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze napisałem. I trzeba przyznać jedno. Trzeba przyznać, że... Hej, teraz już chyba normalnie wyszedłem, chyba tak. Że Aegislash to jest niesamowicie dobry Pokémon i on może się przydać, więc ja jestem zadowolony, że udało nam się go złapać, chociaż tyle. <laughs> Ej, dobra, bo jeszcze miałem się podleczyć. Słuchajcie, bo ten... A nie, gdzie ja tu idę. Musimy raz jeszcze kierować się w stronę kolejnej odznaki. Czy rzeczywiście tam będzie, już wiecie, czy jestem już bardzo bliski walki o odznakę? Jeżeli tak, to przyznam szczerze, że nie wiem, czy jestem gotowy. Bo, no mówię, no troszkę te Pokemony trenowałem i to widać, co nie? Widać, że coś tam się postarałem, że coś tam próbowałem, ale czy to jest wystarczające? A może jeszcze parę walk nas czeka, więc jeszcze zdążę, wiecie, wytrenować chociaż troszeczkę te niektóre moje poksy. No fajnie by było. Ej, nie da się rozbić tej szyby? Chyba nie. A tutaj też się nie da przejść, nie. <laughs> Za dużo, za dużo tutaj kombinuję, myślę co i jak, ale ta gra nauczyła mnie kombinować. Taka prawda. Ej, dobra, jak tam się szło, jak tam się szło? Dobra, tutaj się szło, już wszystko wiemy. Ta muzyka taka dobra, taka dobra. Dobra, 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 słuchajcie, wchodzimy dalej. Aromatize, oj, to jest dobre miejsce, żeby trenować. For Justice, tak jest. I tak to powinno zawsze lecieć. Dobra, tutaj było parę walk. Ja to sobie w ogóle dla pewności chyba zasejwuję grę, żeby nie było problemu. Dobra, z wami tu walczyłem, tu już byłem. Tu są drzwi zamknięte, tutaj też byliśmy, z nimi walczyliśmy, tu już chyba mnie nie było. A może byłem? Ale tu już nie byłem, dobra, tyle okej. Rillin. Ojejku, Ninetales. Lodowy Ferej, dobra, dawaj Ironheada. Aurora Veil. Dobra, to cię nie uchroni, to cię nie uchroni przed niczym. Dobra, i tylko jeden Pokémon? Easy. Night, Night, Nightlight? Jak to Lin? I co się dzieje? Co tu się odwaliło? I co ja robię w tym łóżku? Dlaczego Lin... Co Lin mi zrobiła? Ona przebudziła się w wieży. Co jest grane? Nie wiem, czy mam iść na dół, czy na górę.
Co tu mamy? Jakiś kolejny kamień. Zimno. Mogę czytać tutaj coś więcej. Samotność. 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 Ej, mam wrażenie, że ja jestem w jakiejś zapętlonej, słuchajcie, że mogę iść chyba może tylko w górę. Ej, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, chodźmy w górę może. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, zacząłem mieć wrażenie, jakby to wszystko jakoś dziwnie powtarzało. Co jest grane? Nie no, dalej to cały czas. Ej, dobra, jakby... Coś mi tu nie gra. Coś mi tu kompletnie nie gra. Może trzeba było iść na górę, a nie na dół. Żartujecie do... Ej! O! Dobra, nie wiem, albo ta wieża jest taka wielka i nie mam pojęcia, o co chodzi. Co to? Ej, mogę wchodzić po tym, okej. Ciekawe. Dobra. Musimy chodzić po pnączach. No się czuję... Ej, o, a tam jest pole. Sprawdźmy. 32. Dragon's Den now available. Uuu. Dragon's Den to od razu druga generacja mi się kojarzy i to miejsce, co nie? Ej, dobra, zobaczmy. Field Notes. 32 to jest jedno z ostatnich. Smocze ataki razy 2, ogniste razy 1,5, natomiast wodne i lodowe osłabione aż o pół. Marvel Scale, Multiscale plus Protection. Dobra. Certain Attacks plus Fire. Okej, no dużo, dużo różnych tam ciekawostek, ale okej, na to przyjdzie pora. Na razie na tym polu chyba nie będę walczył. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, mogę iść dalej na górę. Titania, tu jesteś. Byłam na ciebie gotowa, ale pojawiła się Lin. Słuchaj, mam plan. Ufasz mi? Tak, ufam Titanii. Tak. Po tym wszystkim, co się stało? Na pewno? Dlaczego? Nie, zapomnij już, dziękuję ci. Dostałem szafirową bransoletę. To wkrótce się zakończy. No ja się boję, jak to się zakończy. Dobra, nie mogę tam wejść, muszę iść tędy. Dobra, idziemy dalej. W ogóle co za dziwne drzewo z czaszką jakąś tam w środku. Tutaj też czaszki. Co my tu mamy? Jakaś smocza straż. Super potion. Gdzie ja jestem? Ej, boję się tego miejsca. Co tu nas czeka, słuchajcie. Ultra potion, no to się przyda na pewno. Tu coś jest. Jest jakiś Pokeball. Dragon Fang, o proszę. Może być. Ej, co? <gasps> Chyba żartujecie. Chyba żartujecie. Legendarny smok chce walczyć.
O Boże. Dobra, zaraz, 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 zaraz. Czy to jest pierwszy moment w tej grze, kiedy tak naprawdę walczymy z legendarnym Pokemonem? Kiedyś walczyliśmy z Arceusem, ale to był udawany Arceus. Był zamieniony w kamień. Zekrom w sumie i Reshiram kiedyś byli w tych formie kamieni. O kurczę, dobra, dawaj Earthquake'a. Z-Power. Z-Move'a użył jakiego? Tectonic Rage. Czy to jest ognisty cios? Czy on na mnie użył ognistego ciosu? Chyba. Ej, dobra, muszę mieć jego, słuchajcie. On ma Sturdy. Dawaj, Outrage, ojej. Co? Przepraszam bardzo, a co z moją abilitką? Co tu się dzieje? Wow, przeżyłem, no niesamowite. Bullet Punch not very effective, ale coś tam może zrobić. Przydałby się Fairy Pokémon. No i dobra, jesteśmy, słuchajcie, w kiepskiej sytuacji. W bardzo kiepskiej sytuacji. Dobra, oby się uderzył sam. No nie, uderza mnie. Ej, ale dlaczego Sturdy nie zadziałało? Nie potrafię tego zrozumieć. Ej, dobra, potrzebuję... Nie wiem, nadziei, że on się walnie sam. Dawaj, uśpienie, może? Dobrze, uderzył się, dziękuję. To mi robi robotę. Teraz mam dobry pomysł. Mam pomysł na tą walkę, żeby ją wygrać jakimś cudem. Revival Herb, potrzebujemy tego szybko. Na Continentala. Dobra, znowu się uderzył. Dobra, poszedł spać. Wykorzystajmy to. Muszę być, wiecie, mieć tak, być zabezpieczonym na wypadek, gdyby on się obudził. Jaja sobie robisz. Naprawdę się obudził? Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Naprawdę musiał się od razu obudzić? Ej, dobra, nie, słuchajcie, no muszę ryzykować, muszę grać na zasadzie... A niech się walnie jeszcze raz sam. Inaczej tylko przegram, no nie, no żałuję, że nie biłem, może trzeba było bić. Dobra, Cotton Candy. Nie, no załamany jestem. On będzie mi tak rozwalić każdego Pokemona, no muszę co chwilę tak leczyć się, inaczej przegram to. Inaczej nie mam najmniejszych szans na wygraną. No i cały czas bije, no super, jeszcze te ciosy są w ogóle jakieś zboostowane w tym miejscu, no bo to jest Dragon's Den chyba, co nie? Co tu się dzieje? No dobra, no naprawdę, no liczyć na to, żeby trafił. Mam tyle ziemnych Pokemonów no, i on nie może uderzyć, bo mam 5 ziemnych Pokemonów, słuchajcie, on nie może uderzyć z elektrycznego ciosu, więc bije tylko z tego. No i jeszcze trafia cały czas, no nie. No przestań, no uderz siebie sam. Zrób to dla mnie, bo mi się zaraz skończą przedmioty. Out of Confusion, no super.
Super, super po prostu. Kiedy on zacznie w końcu robić sobie damage? A czy damage? No niech się uderzy sam. No nie, Earth Power. Dobra, chyba mu się skończyły ataki, ale nie zmienia faktu, że mamy przewalone. Bo ja zaraz nie będę miał przedmiotów leczących. Mam tutaj jakiegoś revive'a, fajnie. Max revive'a. Dobra, na razie ratuję skórę, żeby jakimś cudem. No nie, znowu out of. Ja. Nie, nie wygram tego, słuchajcie, no nie mam opcji wygrać tego, no taka prawda. Dobra, dawaj max revive'a. Czy jemu się nie skończą te ciosy? Nie wiem, nie wiem, na co ja liczę. Nie no, ja już zaraz nie będę miał z czego bić, to nie ma sensu kompletnie. Dobra, tego Pokemona trzeba uzdrowić. Nie wiem, czy on musi walić z tego Outrage'a. Dobra, to jest twój moment, dawaj Drain Puncha. Bolt Strike, aha, czyli nie musi bić. Przegrałem. Przegrałem, przegrałem, definitywnie przegrałem z Zekromem. Ej, to jest chore. Dobra ludzie, znowu jestem tutaj i tak naprawdę przypadkiem, ale może nawet na dobrze wyszło, bo wywaliło mi grę i dzięki temu, kiedy już jakby chciałem tu przejść jeszcze raz, dzięki temu raz zaoszczędziłem czas, a dwa, co tu dużo mówić, przedmioty. I stwierdziłem, słuchajcie, że jedyny mój pomysł to spróbować go uśpić. Dałem mojemu Pokemonowi Focus Sasha już na starcie. Nie wiem, czy się uda. Od razu mówię, że nie wiem, czy się uda. Chciałbym, żeby to wszystko zadziałało. Ta Z-Power, Tectonic Rage, o, nawet nie jesteś w stanie mnie tym zabić, cwaniaku. Tak, ale teraz to już jest niedobrze. Dobra, słuchajcie, mój genialny pomysł. Dingodile, który wchodzi Earthquake'iem. No i to go boli i śpi i on pada. No i tak powinna walka od razu wyglądać, a nie. Dobra, ważne, że padł, ważne, że padł. Moje Pokemony dostają expa, super. Pokonaliśmy legendarnego smoka. Co tu się odwaliło? Dlaczego pilnowałeś tego przejścia? Tylko nie mówcie, że tu jeszcze jakaś walka będzie z legendą. Wiecie co, ja to tak dla pewności swojej i waszej zapiszę, chociaż to różnie bywa. Health Wing. Nie, ja się boję, co ja tu jeszcze spotkam. Ale prawdę mówiąc, nie było nikogo, kto był w stanie pokonać bestię. Dobra. Obawiam się, co ja tu spotkam. Naprawdę się mocno obawiam. Tak idę na spokojnie, bo wiecie, spotkałem Zekroma, wcale się nie... Jest jakiś rycerz, dobra. Może w pierwszej kolejności właśnie tych Focus Sasha to ja prawie nie mam, kurczę, niedobrze. Dobra, będziemy leczyć Volcano. Ale co tu robi ten rycerz? To jest dobre pytanie. Krecik, wchodzisz na pierwsze miejsce. To jest Lin? Aha, więc to Lin jest dalej w tej zbroi. Chyba. A więc dała ci tak sobie bransolety. Dlaczego nie zrobisz tego samego dla mnie? A może myślisz, że możesz mnie pokonać? Nawet po tym, co się stało z czempionem? Serce mówi, żeby powiedzieć tak, że jestem w stanie ją pokonać, ale rozum mówi nie, uciekaj. Ale dobra, powiem, że tak.
I to koniec. Titania? Ha, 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 ha. Co ona odwaliła? Ktoś powinien to dawno zrobić. Czy ona przecięła Lin swoim mieczem? Giń. Jak ją poćwiartowała? Bum. Mózg rozwalony. Tak, możemy teraz odpocząć. Coś mi tu nie gra, to byłoby zbyt proste. Tak, jedyne co potrzebowałem, to dać ci te bransolety, żeby odwrócić jej uwagę. Ale możesz jej zachować teraz. Wszystko jest nieważne. Dobrze się czuję. Chcesz stoczyć walkę o odznakę, żeby to celebrować? Będę czekać już. There is no response. Brak odpowiedzi. Co tu się odwaliło? Aha, fajnie, jest możliwość leczenia. Wątpię, żeby była mi potrzebna. Nie, słuchajcie, jestem... Lin, największe zagrożenie tego świata, zginęła od jej miecza. Nie, coś mi tu nie pasuje. Wybaczcie, że tak mówię, ale coś mi tu naprawdę, kurczę, nie pasuje. Nie wiem, to zbyt proste byłoby. Ewidentnie. Nie wiem, nie wiem, muszę jakoś rozdać przedmioty. Nie, nie wiem, po prostu nie wiem. A może Fist Plate'a dajmy Aurze, dajmy coś Continentalowi. Nie wiem co, nie wiem co, dajmy mu cokolwiek. Nie no, ja w szoku jestem. Jestem w kompletnym szoku. Ja nie jestem w stanie wygrać tej walki, to jest jedna sprawa, bo nie wydaje mi się, że moje Pokemony były jeszcze gotowe. No, można próbować oczywiście. Nie no, ja to jestem wciąż troszeczkę <laughs> zdziwiony. Nawet bardziej niż troszeczkę. Nie wiem, co tu dać temu Pokemonowi. Leaf Stone, no raczej nie, coś co wzmacnia bardziej roślinne ciosy chociażby, ale nawet nie wiem, czy coś takiego posiadam po prostu. Nie no, nie wiem, co to się odwaliło, nie wiem. Po prostu nie wiem. Nie wiem, co ci dać, nie wiem, co ci dać. Zoom Lens? Nie, no po co to? Dobra, nie wiem, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, po prostu zapiszę grę. Nie wiem, jakiego Pokemona dać na pierwsze. Na pierwsze jest Krecik, no dobra, może niech będzie. A tu co za napis? As a Dragon. Ja mogę tam wejść niżej? <laughs> Paying attention. Dobra, no ja nie mam prawa wygrać tej walki, naprawdę. Jestem po prostu przestraszony. Tak, witaj w wolnym świecie. Czy jestem gotowy? Znaczy nie jestem, ale powiedzmy, że tak. 6 na 6. Super. Nie zamierza przegrać, okej. Nie będzie dla ciebie happy endu.
Ja się boję Titanii, to jest... Ona jest, wiecie, mordercą tak naprawdę. Z sercem zimnym niczym lód, ona morduje ludzi, ona nie czuje skruchy. No, rozumiem, że tych złych, ale wciąż się jej boję. Earthquake, dobra, czyli jestem martwy, super. Nie dam rady walnąć Sandslasha, super. Nie no, szczerze mówiąc nie wiem, jak to będzie. O, on miał Focus Sasha? To on go nie stracił? A nie, bo przecież tamten Pokémon Zekrom nie walnął mnie na 1 HP. Okej. Dobra, aura. For Justice, tak jest. Jejku, nie, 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 no nie wygram tego. Excadrill, aha, fajnie. To fajnie, że jest Excadrill. Co to miało być? Smart Strike for Justice, czyli jestem martwy. Nie, prawdę mówiąc, to szanse moje na wygranie tych walk naprawdę zbliżają się do zera kompletnego. No coś tam mogę przywalić, ale... No właśnie, Hail, fajny Hail. Aura wchodzisz. Scizor, no to super. Jeszcze mega Scizor, żartujecie. Dobra, ja użyłem Sword Dance'a, może to głupie, może nie. Ale taką decyzję podjąłem. Znowu Bullet Punch, ej, może przetrwam dzięki temu. Słuchajcie, mam... Teraz tak naprawdę to ja mogę używać tylko leczenia. Ej, po ile ja jestem w Sword Dance'ach? Po dwóch na razie, co nie? Na razie po dwóch. Dobra, nie no, słuchajcie, mam rozkminę. Jak będę miał farta i nie trafi skryta, to... A, już nie mogę bardziej zboostować. Nie mogę? Dobra, nieważne. Szczerze mówiąc, powiem tak, słuchajcie, ta walka, wszyscy mnie straszyliście, że jest strasznie trudna, a ja widzę, że mam jakąś nadzieję na to, żeby ją przetrwać. Dlatego myślę nad tym, żeby w trakcie tej walki próbować podleczyć moje Pokemony, no i oczywiście liczyć na to, że nie trafi skryta Scizor, ono cały czas obrywa, co jest dla mnie cudowne po prostu. I niech to trwa jak najdłużej. Niech trwa jak najdłużej, niech obrywa od lodu. Dobra, jeszcze Revival Herb. Uzdrowię kogo się da. Każdy może tu się jeszcze w tej walce przydać. Rusta, o Jezu, ma Rusta. No to mnie raczej nie uradowało. Dobra, weź jeszcze Krecika ratuj. Dobra, znowu Bullet Punch. Dobra, czyli nie ma co liczyć na to, że niestety padnie od tego. No to już jakby zajarzyłem. Na to nie ma co liczyć. Dobra, full restore, bo to mi daje full życie, tamto nie do końca. Dobra, użyjemy, słuchajcie, Drain Puncha i mam nadzieję, że to będzie dobry Drain Punch. Piękny Drain Punch, dobra. Nie wiem, kto kolejny. Klefki.
Ojejku, Klefki miał typ... Zawsze mi się ten Pokémon myli. Stal i Fairy. No to walnijmy może z Meteor Masha po prostu. For Justice, tak jest! Ej, no ta najtrudniejsza walka, taka trudna, może wyjść mi nawet na zdrowie. Okej. Teraz troszeczkę gorzej, bo mamy jego. Ja się boję, że on od razu na starcie użyje czegoś. Dobra, ja się leczę. Boję się, że będzie Sacred Sword. No nie tego się spodziewałem. O kurde. Ale w ogóle on ma 90 level. To jest trochę nieuczciwe, że ja na tej sali mogę mieć, wiecie, poziom 85, a ona wali mi 90 Aegislashem. Bardzo nieuczciwie. Dobra, musisz Surfquake'a bić. No ta abilitka powinna chyba działać. Działa. Dziękuję, ale to jest piękne. Słuchajcie, ten Pokémon ze Stardy robi mi tutaj grę. Robi mi tu grę. No niestety teraz to pada. Nie wiem, kto będzie kolejny. Wchodź, krecik, ty. Empoleon? Kurde, on będzie na pewno, Empoleon będzie na pewno szybszy. Na pewno będzie szybszy, bo ma wyższy level znacznie. Dobra, słuchajcie, żar. Jesteśmy potrzebny. Scald. No ja spodziewałem się tego, to nie mogło być inaczej. Tak naprawdę. Potrzebuję tutaj ewidentnie Pokemona, który przeżyje, który walnie i rozwali. Mamy ją, słuchajcie. Titania rozwalona za pierwszym razem. Lucario. Lucario mi uratował tyłek tym, że mógł się zboostować, tym, że zrobił swoje, chociaż no Aegislash, trzeba było go bić już z tego Bullet Puncha, żałuję, że nie walnąłem od razu z Bullet Puncha, no ale mówię, bałem się, że on użyje tego, wiecie, obrony swojej, co nie? W wyniku czego ja go nie mogę zaatakować, a on sobie zboostuje atak, tego się bałem. Tak, tak, tak. No co, Titaniu, co tak, tak, tak? Weź odznakę. Nie czuj się wyjątkowy, Alloy Badge, a dziękuję. Tak, 90 level w końcu. Zasługujesz też na to, tak zgaduję. Flash Cannon, o super. What a boring performance. Ej, kto to mówi? <gasps> Wiedziałem, że coś jest nie tak. Dlaczego? Jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Nie powinnaś żyć. Rozumiesz teraz? Stal nie sprawi, że będę krwawić. Co tu się dzieje? Ja się pytam, co tu się dzieje? Aha, że Judi został z tymi szafirowymi bransoletami. Dlaczego potrzebujesz tego, żeby to Judi je miał? Pracujecie razem? Ej, nie, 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 naprawdę nie. Przysięgam ci, Titanio, to nie tak. Aren't we? Ej, to nieprawda. To nie ma sensu. Kłamiesz. Wierz sobie w cokolwiek chcesz. Tak, wszystko, co już mogłaś zrobić. Judi zachowa bransolety. A twój przyjaciel, twoja przyjaciółka zachowa życie. Nie waż się jej dotknąć. I killed you once, I will do it thousand times more. Uuu, mocny tekst. Zabijam cię raz, zabiję cię tysiąckrotnie jeszcze. Czuj się wolna. Tak, zrozumiesz reguły.
Co tu się dzieje? Nie bądź głupi. Tak, nikt nie chce mieć krwi na rękach. Co tu się dzieje? Tak, idziesz ze mną, dopóki nie dowiem się, o co tu chodzi. Ja naprawdę nic nie zrobiłem, uwierz mi. Jeżeli zdradzisz nas, Judi, to ty będziesz kolejny na moim ostrzu. Nie, naprawdę, ja nie zrobiłem nic, ruszajmy. Nie, słuchajcie, tu doszło do jakiegoś wielkiego nieporozumienia, a ja naprawdę nie zrobiłem nic złego. Naprawdę nie zrobiłem nic złego. No nie. Słuchajcie, musimy za nią iść i pójdziemy. Ale dopiero w kolejnym materiale. Co tu się dzieje, to ja nie wiem. Ale jak ona przeżyła? Jakim cudem? Jak to się stało? Tyle pytań, na które nie znam odpowiedzi. Ale cieszę się, że wygrałem tą walkę tak naprawdę za pierwszym razem. To jest radość, chociaż, no mówię, Lucario i ten jego boost i potem Pokémon ze Stardy, no to robi robotę zdecydowanie. No ale cóż. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Jeżeli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie oczywiście zostawić lajkacza, subskrybujcie, by być na bieżąco, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Tak więc do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!